I'm gonna keep it old school like my dad used to make for me.
Zrobię go tak, jak mój tata dla mnie.
For my son Carlos' fourth birthday cake, we're doing this baby old school whipped cream.
Tort na czwarte urodziny mojego syna Carla będzie oldschoolowy. Bita śmietana przywołuje wspomnienia.
Brings me back to a lot of memories. Years ago, my dad, all the cakes we did was whipped cream.
Dawno temu mój tata zdobił nią wszystkie torty.
So I wanted to go back to that tradition and do everything in whipped cream old school.
Chciałem wrócić do tej tradycji i zrobić wszystko po staremu.
I haven't done one of these cakes in a long time.
Dawno nie robiłem takich tortów.
Remember how to do it? See if I still got my knife skills, Frankie.
Pamiętasz jak?
Knife skills, what are you, a ninja?
Chyba jeszcze umiem używać noża. Jesteś ninją?
Hey guys, what's up?
Hey, Lee.
Hey bud.
Cześć, Bud.
Oh, this is cool.
Ale super.
Kind of kicking it old school vintage.
Tort w stylu retro.
I know, remember? Those are the good old days.
Pamiętam te stare dobre czasy.
My sister Lisa came in and she saw me doing the cake and just reminisced about all those old cakes that my dad used to make for us.
Moja siostra Lisa zaczęła wspominać torty, które tata robił dla nas.
And they were like those old school
Były na nich te staroświeckie figurki,
Figurines.
figurines. <laughs>
<laughs> They had like lead paint on them.
malowane farbą z ołowiem.
All right, well, I gotta get back to work, so I will see you tonight.
Wracam do pracy. Do zobaczenia wieczorem.
And um, yeah, I can't wait to see the cake.
Nie mogę się doczekać tego tortu.
Think back to all those years and all those number cakes that my dad made.
Wspominam wszystkie numerkowe torty, które zrobił dla nas tata.
And I remember him teaching me how to do a number cake.
Pamiętam, jak uczył mnie je robić.
And uh, just brought back so many great memories.
Był najlepszy.
He was the best.
Nikt nie mógł się z nim równać.
Nobody was better than him, and, and um, I miss him. I miss him a lot.
Bardzo mi go brakuje.
He's got the same handwriting like his father.
Ma takie samo pismo jak tata.
He's concentrating.
Cicho, koncentruje się.
Sorry.
Przepraszam.
Brings me back to a lot of memories.
Moje wspomnienia ożyły.
There's just certain things that never go out of style.
Są rzeczy, które nigdy nie wyjdą z mody.
This is a classic that will always be a classic at Carlo's Bakery.
To jest klasyk, który zawsze będzie w cukierni Carla.
I love it.
Piękny.